Wiem, że nie jesteście gotowi.
Ja to jestem zawsze. Prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Zbigniew Boniek. Każda wizyta prezesa P Z P N w Łodzi to szczególne święto dla kibiców, dla pana również?
No nie, no nie przesadzajmy, wie pan, no przyjeżdżam na stare śmiecie, przyjeżdżam obejrzeć e, drużynę, w której grałem, w której spędziłem najpiękniejsze lata mojej polskiej przygody z piłką, drużynę, z którą odnosiłem wielkie sukcesy, którą kocham, którą lubię, którą szanuję, drużynę, którą ileś lat temu starałem się podnieść z marazmu, prawda, drużynę, którą potem e, oddałem właścicielowi, który zrobił to, co zrobił i teraz kibicuję drużynie, która się od nowa odbudowuje.
No właśnie, ten proces troszkę trwa i na pewno trochę będzie trwał.
No jest to nieuniknione, nie jest to proces łatwy, bo jednak ktoś musi się tym zajmować, to kosztuje troszeczkę pieniędzy, wszyscy chcieliby mieć wynik sportowy, wszyscy, wszyscy chcieli mieć drużynę, ale nie zapominajmy, że ktoś musi od rana do wieczora o tym myśleć i musi zdobywać, że tak powiem, finanse, żeby to się wszystko spinało.
Tu jest pana przyjaciel Włodek Puchalski, on pilnuje wielu rzeczy. Dobrze mieć kontakt z człowiekiem, który wielokrotnie, wiele lat z panem pracuje.
Znaczy, no akurat tej kwestii widzewskiej to nie odgrywa żadnej roli, no bo, bo, bo to, to, to nie ma żadnego znaczenia. Natomiast no, z Władkiem mam bardzo dobre stosunki od wielu lat i Władek mi e, wiele rzeczy kontroluje, prawda? Czasami go o coś poproszę, natomiast no, Widzew to jest historia, ja się temu przyglądam jako prezes, no i kibicuję Widzewowi, żeby, żeby wszedł do trzeciej ligi, za rok, żeby wszedł do drugiej ligi, no żeby był ten, ten taki progresywny, progresywny krok do przodu, tym bardziej, no, że Widzew za rok będzie miał piękne, piękne boisko i kibice będą mogli rzeczywiście być uszanowani, być na swoim stadionie, który będzie jednym z najładniejszych w Polsce.
Będzie pan na otwarciu?
Ja panu powiem, jak chcesz strzelić pierwszą bramkę, to trzeba, trzeba zrobić jakiś mecz, <laughs> gdzie, gdzie, gdzie jakiś stary Widzew gra <laughs> na jakąś słabą drużynę, ale pod jednym warunkiem, że ja strzelam pierwszą bramkę na nowym stadionie.
No to możemy to panu obiecać, że będzie mecz oldboyów.
No, no to, no to dobra, no, biorę to.
Jak pan ocenia to, co zrobił Widzew przez czterdzieści pięć minut tutaj z Paradyżem?
E, no, można powiedzieć, że dobrze, ale powinni prowadzić co najmniej dwoma, trzema bramkami. Nie zapomnijmy, że Widzew w pierwszej połowie grał przy, z przewagą wielkiego wiatru i mieli dwie czy trzy klarowne, jasne sytuacje, które powinny wykorzystać, no bo w drugiej połowie na pewno nie będzie, nie będzie łatwo. Na ten mecz to Widzew musi wygrać za wszelką cenę, bo jeżeli marzy i myśli o tym, żeby wejść do trzeciej ligi, no to w tym meczu nie może paść żaden inny wynik niż zwycięstwo Widzewa.
Kiedy pan znów pojawi się w Łodzi?
Jak będzie, nie wiem, może będzie feta, że się wchodzi z trzeciej ligi do, do drugiej, prawda? No ja jestem zawsze, jak mam czas, to zawsze na Widzę, na Widzew z chęcią przyjadę i obejrzeć piłkarzy Widzewa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.